Dzień dobry, łowcy potworów. Cześć, witajcie. Ja oczy-, oczywiście jestem Hincul i postanowiłem zrobić taki materiał na temat tych potworów, które możecie zdobyć. Oczywiście tutaj są prawie wszystkie, ale i są takie, które nie mogą akurat zostać zdobyte przez Was. Tutaj mowa oczywiście o nowych pojazdach, czyli ten, czyli ten i kolejny pojazd, gdzie on był, a chyba go, a i jest ten. Ale to nie znaczy, że nie ma o czym tutaj porozmawiać. Pytacie mnie, gdzie są punkty, jak te punkty wyglądają, gdzie możemy odebrać nagrodę i tak dalej, i tak dalej. I również porozmawiamy sobie, co warto by było akurat z tych pojazdów wybrać. Poczekajcie, odznaczę te pojazdy, które nie mogą brać udziału w polowaniu, czyli te nowe, i zaraz przejdziemy sobie do tych pojazdów, które możecie zdobyć. Tutaj jest jeszcze jeden pojazd, którego również nie możecie zdobyć, a mianowicie Fanguli. Fanguli również nie możecie zdobyć. Tak więc też go odznaczymy. Cztery pojazdy nam zniknęły i mamy wszystkich dwanaście pojazdów. Owszem, jest jeden, którego ja akurat nie posiadam, ale jest to ten oto pojazd, czyli P Z pięćdziesiąt osiem Muc pod nazwą Widmo. Widmo, ten pojazd możecie zdobyć. Tutaj macie wszystkie pojazdy, które mo-, mogą brać udział w tym polowaniu. I teraz pytanie powstaje od Was, którego potwora wybrać, gdzie znajdziemy nasze punkty, gdzie jest jakaś opcja do wybierania pojazdów i tak dalej, i tak dalej. Już Wam wszystko pokazuję. Wchodzimy sobie w sezon. Później patrząc na nasz sezon schodzimy na dół na więcej wyzwań, wchodzimy w wyzwania i akurat zobaczcie u mnie, ja już zdobyłem sto dwadzieścia dziewięć punktów. Wchodzimy sobie na operację łowca potworów i tutaj mamy, ile punktów maksymalnie możemy zdobyć, jakie nagrody możemy wybrać. Zobaczcie, pięćset pięćdziesiąt punktów możemy zdobyć. Ja obecnie posiadam sto dwadzieścia dziewięć i teraz tutaj mamy taką listę, które pojazdy i również jakieś tam inne dary możemy sobie wybrać, ale pamiętajcie, jak raz wybierzecie, już więcej nie będziecie mogli wybrać, tak więc się zastanówcie, co chcecie wybrać. To już Wam wczoraj mówiłem. I teraz, gdzie te pojazdy się wybiera? To akurat, że ja tutaj mam zdobyte sto dwadzieścia dziewięć punktów, premiuje mnie do wybrania czterech pojazdów i mogę wybrać pojazdy z puli do stu piętnastu punktów, czyli mamy wilkołaka, krafta, panterę, kaiju i smoka. I te pojazdy, zobaczcie, tutaj mi się wyświetliły na dole, tak więc jeżeli wybiorę na przykład Kaiju, czyli Oika, już nie będę mógł później wybierać, tak więc tutaj zastanówcie się, co chcecie zdobyć. Praktycznie ja wszystkie mam te pojazdy, oprócz właśnie widma. Tak więc jeżeli będziecie już mogli wybierać nagrody, otworzy Wam się kolejna zakładka, czy kolejne zakładki, gdzie będziecie mogli sobie wybierać pojazdy. Jeden pojazd na konto, pamiętajcie o tym. I teraz wracając do pojazdów, co tutaj fajnego by było na przykład, żeby sobie wybrać. Słuchajcie, preferencje są różne każdego z nas, dlatego że jeden lubi czołgi ciężkie, dlatego że jeden lubi grać pojazdami tylko na przykład do dziewiątek, jeden lubi lighty, niszczarki, a takie wszystkie pojazdy praktycznie możemy wybrać. Możemy wybrać lighta, patrząc ogólnie na pojazdy siódmego tieru. A w sumie no najpierw mamy szóstkę, tak? Czyli Kaiju. Czy warto go wybierać? Moim zdaniem nie warto. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o pojazdy siódmego tieru, słuchajcie, tutaj mamy dwa lighty, czyli Wilkołaka, mamy Craft Panterę, gdzie ona naprawdę świetnie wygląda, mamy The Creature i mamy jeszcze Smoka. Z tych czterech pojazdów ja tutaj bym zdecydowanie wybierał albo Panterkę, albo Wilkołaka. Jeżeli ktoś nie lubi lightów, no to macie Panterę, ale jeżeli ktoś lubi lighty, na pewno Wilkołak jest świetnym wyborem. Patrząc na pojazdy ósmego tieru, tutaj jest ich zdecydowanie więcej. I teraz tak, mamy potwora z bagien, jest to nic innego jak kartofel M sześć i ten pojazd ma losowanie tylko do poziomu dziewiątego. Później mamy Bellerofonta, czyli Centuriona, M K pięć jeden i szczerze powiem, <laughs> może być to najlepszy wybór. Dlaczego? Ano dlatego, że jest to dobrze, bardzo dobrze opancerzony pojazd. Ta wieża potrafi bardzo dużo odbić i patrząc na przykład na parametry działa, penetracja dwieście dwadzieścia sześć, dwieście pięćdziesiąt osiem, mobilność pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jest to taki typowy Centurion, ale jest wzmocniony tymi, kurcze, osłonami. Czasami naprawdę, uwierzcie mi, na dziesiątki mają problemy z przebiciem tego dziadostwa. Kolejnym pojazdem jest Chimera. Hmm. Również bardzo dużo potrafi odbić, tylko że działo jak dla mnie jest naprawdę słabe. Owszem, mamy świetne uszkodzenia, bo czterysta czterdzieści na strzał, alfa bardzo duża, ale te pociski lecą gdzie chcą, działo takie typowo dla czołgu ciężkiego. Chociaż jeżeli chodzi o tutaj o pancerz ten przedni, również ta wieża potrafi sporo odbić, dlatego że jest ona osłonięta. Kolejny pojazd Cerber, czyli taki typowy light.
Kolejny pojazd jest to właśnie ten widmo, tak, czyli Muc. Tutaj również zastanawiałbym się nad tym pojazdem i mamy penetrację dwieście dwanaście, dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Ten pojazd, słuchajcie, dostał buffa ostatnimi czasy. Tylko ja nie wiem, czy widmo właśnie dostało, bo Muc dostał, a nie wiem, czy widmo dostało. Zobaczcie, na Mutsie mamy uszkodzenia dwieście osiemdziesiąt, a na tym, kurczę, widmie, czekajcie, zaraz zobaczymy, gdzie te pojazdy są. Na pewno one są gdzieś tutaj, kurczę, w jakichś ofertach. Zobaczmy, jaka penetracja jest na tym akurat widmie. Zaraz zobaczymy, bo ja nie pamiętam dokładnie, czy on dostawał buffa. Też dostał, tak, penetracja dwieście dwanaście, dwieście pięćdziesiąt dziewięć i dwieście osiemdziesiąt uszkodzenia. To jest naprawdę świetna alfa. Również pojazd Indian Panzer dostał taką samą alfę, tak więc no tutaj akurat właśnie macie widmo. Też w miarę, w miarę lepiej ten pancerz działa niż na zwykłym mutsie. I również mamy żmija. Żmij ma losowanie do dziewiątego poziomu, czyli K W pięć, tylko że słuchajcie, no penetracja nawet grając na ósmym tierze dzisiaj sto siedemdziesiąt pięć, dwieście dziewiętnaście, to jest za mało, zdecydowanie to jest za mało. Ten pojazd czy potrafi odbić? Dzisiaj pancerz wiele nie stanowi, tak więc no jest ciężko tym pojazdem grać. Tak więc patrząc na te wszystkie pojazdy, które tutaj biorą udział w tym polowaniu, ja zdecydowanie bym albo skusił się na widmo, czyli na tego Mutsa, albo skusiłbym się na Bellerofonta, czyli na Centuriona Mark pięć jeden. Tak więc no, te dwa pojazdy ja akurat starałbym się wybrać, ale słuchajcie, wybór oczywiście należy do Was. Wy wybieracie, tak więc wybierajcie mądrze punkty, możecie sobie sprawdzać za każdym razem po bitwach, ile punktów nazbieraliście, jakie nagrody. Tylko tutaj patrząc na te pojazdy, chyba brakuje Dreaddozera, tak więc on chyba nie może brać udziału. Z tego względu, że jest to takie połączenie tych, kurczę, chyba pojazdów, tych Hot Wheelsów. Z tego, co mi się wydaje, to chyba tutaj nie ma Dreaddozera. Nie jestem w stu procentach pewien, ale tutaj sprawdzając te nowe zakładki, jeżeli Wam się wyświetli, no to będziecie mogli ten pojazd sobie wybrać. Podsumowując, ja obecnie mam sto dwadzieścia dziewięć punktów, pięćset pięćdziesiąt muszę zdobyć na najlepsze pojazdy, ale słuchajcie, to wcale nie jest powiedziane, że ktoś może z Was akurat wybierać te pojazdy za pięćset pięćdziesiąt punktów. Możecie sobie również wybrać czy Wilkołaka, chociaż on już był bardzo dużo razy do zdobycia, Panterka, Craft Panther też już był sporo razy do wy-, do wybrania. Również tutaj są inne nagrody, wcale nie musicie wybierać pojazdy. Tak więc słuchajcie, wybierajcie mądrze, punkty możecie sobie sprawdzać w łowcach potworów i będziecie mieli informację, ile macie na daną chwilę punktów. I również pojawią Wam się nowe zakładki do wybrania pojazdów. Wybieramy pojazd, prawdopodobnie musimy rozegrać jedną bitwę i pojazd znajduje się u nas w garażu. Tyle. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę i miłego polowania. Hej!